Redaktor naczelny Moje Miasto Maciej Gładysiewicz. Dziękujemy bardzo. Nagrodę wręczają dyrektor Szczecińskiego Domu Mediowego Szymon Pietraszko, redaktor naczelny MM Moje Miasto pan Maciej Gładysiewicz. Wręcza teraz medale naszym zawodnikom, pamiątkowe statuetki, pamiątkowe medale, które na pewno będą przypominały ten wyjątkowy dzisiejszy, szybki i mokry sobotni dzień. Drodzy Państwo, dziękujemy. Gratulujemy serdecznie. Panie już podały sobie dłonie. Nagrody wręcza prezes Autoklubu Szczecin Ryszard Wolan, dyrektor Szczecińskiego Domu Mediowego pan Szymon Pietraszko i redaktor naczelny MM Moje Miasto Maciej Gładysiewicz. Zapraszamy serdecznie do Autoklubu w Szczecinie. Można się zapisać, można przychodzić na spotkania, można wymieniać się doświadczeniami. Tymi wspierały nasze dzielnice, to również zapraszam. Jest Ewa Chełmińska, też z Pomorzan, też walczyła o punkty dla swojej dzielnicy.
Wszystkich, tak. Pana tam z tyłu nie widać, to stańcie tak, żeby was było widać. O, dobrze.
Wręcza prezes Autoklubu Szczecin, pan Ryszard Wolan, już wręczył. Tak więc dziękujemy bardzo. Raz jeszcze unieście do góry swoje puchary, pomachajcie do nas. Gratulujemy pięknie.